Hejka, witajcie moi widzowie w nowym filmiku na moim kanale. Dziś nagrywamy sobie bardzo wyjątkowy unboxing. A mianowicie, dlaczego wyjątkowy, pewnie zapytacie. Ponieważ w ostatnim czasie spotkałam się z Uluru L P S, którą na pewno bardzo dobrze znacie z Instagramu, jak i z YouTube'a. I otrzymałam od niej drobny upominek. Było to nasze następne spotkanie, już kolejne, które bardzo miło spędziłyśmy. Zanim jednak pokażę Wam, co otrzymałam od Uluru, poproszę Was o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem. Kliknijcie ją tam na dole oraz oczywiście zostawcie suba na moim kanale. Zachęcajcie innych, ja Wam z góry za to bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam również na mój Instagram, będzie tutaj nazwa wyświetlona na ekranie, oraz na TikToka. A teraz zobaczcie, co otrzymałam. Jest to przepiękny Pet Shop piesek, którego zaraz wspólnie otworzymy. Tak prezentuje się Pet Shop po wyjęciu z woreczka. Jeszcze takiego nie miałam w swojej kolekcji, dlatego bardzo się cieszę, ponieważ będzie on wyjątkowy. Z tyłu bardzo miłe słowa od Uluru. I otwierajmy. Najpierw wyjmijmy kartę kolekcjonerską. Najpierw mamy katalog pet shopowy, jest on z serii trzeciej. Teraz nasza karta kolekcjonerska oraz kod do gry. A teraz czas na pieska. Nasz przepiękny różowo-beżowy piesek. Jestem w nim zakochana, bo naprawdę te kolory ma tak pięknie dobrane. Jeszcze ma te ciemno-niebieskie oczka, no cudowny, idealny. Możecie proponować na czacie imię, dlatego oto Pet Shopa. Jako gratis miał pomarańczową kostkę. Takie akcesorium na pewno się przyda. Generalnie piesek jest wspaniały, jestem z niego bardzo zadowolona. A Tobie, Uluru, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Wspomnę jeszcze, że na Instagramie, na moim profilu, jak i również na profilu od Uluru, znajdziecie nasze wspólne zdjęcia z tego spotkania. Tak więc zapraszam, bo wyszły bardzo ładnie. A teraz żegnam się już z Wami. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek się Wam spodobał. Widzimy się w następnych moich filmikach. Do zobaczenia. Słodka Bella.
As the leaves start falling down and the shadows above the town, I can finally see now. I see the fear.